Położenie powiatu chrzanowskiego na styku dwóch województw ma sporo zalet, ale też minusy. Jak twierdzi policja, ta lokalizacja sprawia, że Chrzanów znajduje się w kręgu zainteresowania zorganizowanych grup kradnących auta ze Śląska i Małopolski. W zeszłym roku stróżom prawa udało się rozbić taką grupę.
Była to grupa z powiatu wielickiego, bocheńskiego, z Krakowa. No oczywiście w grupie tej też był mieszkaniec Chrzanowa.
Choć liczba aut ukradzionych na tym terenie nie jest zatrważająca, to problem istnieje. W ubiegłym roku chrzanowska policja odnotowała 19 przypadków kradzieży lub usiłowania kradzieży samochodu. W tym roku ukradziono już 3 auta.
W tym roku został skradziony samochód przy ulicy Wyszyńskiego, był to Seat. W Libiążu został skradziony samochód Audi.
Trzecie auto, też Seat, zniknęło w tym tygodniu w nocy z czwartku na piątek z parkingu przy ulicy Trzebińskiej w Chrzanowie. Z policyjnych statystyk wynika, że w całym kraju wśród złodziei największym wzięciem cieszą się auta z grupy Volkswagena. W Chrzanowie na czele listy jest Seat. Rzecznik chrzanowskiej policji z satysfakcją przyznaje, że bywają przypadki, w których udaje się odzyskać auta. W ubiegłym roku po policyjnym pościgu w Krakowie zatrzymano złodziei ukradzionego na terenie powiatu Seata. Właściciel odzyskał też auto skradzione w Libiążu pod koniec grudnia ubiegłego roku.
Na jeden z parkingów, tam przy ulicy Paderewskiego podjeżdża laweta. Na tą lawetę jest wciągany samochód marki Volkswagen, który odjeżdża. Policjanci z Libiąża i z Chrzanowa podjęli stosowne czynności. Ustalono, że sprawcami tej kradzieży są trzej mieszkańcy powiatu oświęcimskiego. Samochód ten został odzyskany na jednym ze złomowisk na terenie Mysłowic.
Niestety takich przypadków, gdy samochód nieuszkodzony wraca do właściciela, jest niewiele. Jak zatem zabezpieczyć się przed kradzieżą? Idealnego sposobu nie ma. Można przynajmniej utrudnić złodziejowi życie, montując alarmy i blokady. Janusz Głowacki, zajmujący się montażem zabezpieczeń, przestrzega przed inwestowaniem w blokadę kierownicy. Jego zdaniem to zabezpieczenie nie spełnia swojej roli, bo złodzieje po prostu przecinają pręt zabezpieczający. Warto natomiast zainwestować w blokadę skrzyni biegów. Bez użycia lawety auto trudno wtedy ukraść.
Żeby pokonać blokadę skrzyni biegów, auto musi być w warsztacie, bo śruby, które zabezpieczają blokady, są zrywalne, czyli albo trzeba je upalić, albo trzeba je uciąć. I tego się za 5 minut na ulicy zrobić nie da.
Ponadto właściciele aut mogą zainwestować w alarmy elektroniczne. Dziś jest ich spory wybór, od alarmów cyfrowych przez moduły obecności, immobilizery po GPS-y z powiadomieniem na telefon. Jak przekonuje Głowacki, aby taki alarm spełnił swoją rolę, musi być tak zamontowany, żeby nie można było go od razu znaleźć.
Podstawową rzeczą, najważniejszą, To nie jest jakość alarmu. Najważniejszą rzeczą to jest sposób montażu. Jak jest alarm źle założony, to żeby był najdroższy jakikolwiek sonar za tysiące złotych, to on niczego nie będzie zabezpieczał. Bo jeśli alarm jest zamontowany w ten sposób, że otwiera się drzwi, wkłada rękę tam koło pedałów i wyciąga centralę, to to jest żadne zabezpieczenie.
Koszt prostego alarmu wyposażonego w czujniki ruchu, zbicia szyby, dwuobwodowy immobilizer to rząd 350 zł. Więcej trzeba zapłacić za blokady, bo tu cena skacze od 400 do 600 zł. Przy wartości niektórych aut ten wydatek nie wydaje się ogromny. Tym bardziej, że na rynku pojawiły się urządzenia, które mogą ułatwić życie amatorom cudzych samochodów.
Takie urządzenie, może, ale swój samochód zaznaczył, że swój, sąsiada nie.
Od pewnego czasu dostępne są tak zwane odblokowywacze.
Że mając takie urządzenie, powiedzmy do Audi, Seata, Skody czy tam Volkswagena za 200 zł, można oszukać immobilizer fabryczny. Bo immobilizera zamontowanego przez instalatora oszukać się nie da. Jego trzeba znaleźć i trzeba go zablokować. Natomiast immobilizer fabryczny można oszukać.
Koszt takiego urządzenia do odblokowania np. Seata to 200 zł. Za urządzenie do Mercedesa wyższej klasy zapłacimy o 100 zł więcej. To niestety dowód na to, że proste, fabryczne zabezpieczenia auta mogą okazać się nieskuteczne. Dodatkowy alarm w tym przypadku może być pomocny. Chcąc mieć większy luz, można jeszcze pomyśleć o ubezpieczeniu auta na wypadek kradzieży. Bez tych zabezpieczeń trzeba liczyć na to, że nasz samochód nie wpadnie w oko złodziejowi.